Bardziej bym chciała się jeszcze dowiedzieć o państwa w ogóle służbie.
O służbie, to się nie zawsze, bo szkodowoznawcy jest około 50 i ja bym powiedział, Edir, mogą cię pogłaskać dzieci, tak? I pomagacie rodzicom, wychodzicie z nimi na spacer, tak? Aha. Co lubi jeść? A co lubią jeść psy i wilki? Mięso, tak. To jest tylko wymysł, proszę panią, że psy jedzą karmę. Jest to wygoda, ale generalnie powinny jeść. Tak, jest to piesio. Jest to piesio. Proszę zobaczyć. Cały czas lubi być przytulony do swojego pana, ale psy generalnie powinny
Również Izbę Zatrzymań, w której są przetrzymywane osoby zatrzymane. Towarzysząca mi koleżanka, właśnie, chwileczkę jeszcze, ja wam tylko przedstawię, koleżanka wam przedstawi też umiejętności zakuwania w kajdanki, powiem tak kolokwialnie, tak? Zobaczycie naszą Izbę Zatrzymań, łóżka. Także to wszystko przy najbliższym spotkaniu, a teraz przedstawię moją kolegę Monikę, która zaprezentuje wam zadania, które realizuje, czyli przetrzymywanie osób zatrzymanych, tak? Proszę bardzo. Proszę tutaj może teraz pan Wiesław, zobaczcie, jak piesek ładnie się słucha, a zaraz ja wszystko powiem. To jest dużo godzin ćwiczeń, pan Wiesław poświęca Edirowi. To jest przyjaciel.
nosi. Oczywiście, bo nie lubi go. On by wolał bez kagańca, ale u nas przepisy mówią, że pies musi chodzić w kagańcu. Dlaczego? Czy ktoś wie? Może pani wie tutaj. Dlaczego pies musi... Tak, żeby nie ugryzł, bo to jest pies, już mówiłem patrolowo, jest to pies agresywny.